Chciałem Państwu dzisiaj opowiedzieć o przygotowaniu i przebiegu wizyty w gabinecie ortopedycznym. Znajdujemy się w ośrodku Sublimed w Krakowie przy ulicy Skwerowej, gdzie prowadzę konsultacje w zakresie chirurgii urazowo-ortopedycznej oraz medycyny sportowej. Pacjenci przychodzący na pierwszą wizytę powinni przede wszystkim wziąć ze sobą całą dokumentację medyczną, która w jakikolwiek sposób dokumentuje to, co do tej pory przebyli. Są to najczęściej karty informacyjne ze szpitalnych oddziałów ratunkowych, które dokumentują pierwszy kontakt z lekarzem po urazie, który często ma przebieg podczas aktywności sportowej, czyli po urazie narciarskim, po urazie w trakcie zawodów judo, po urazie w trakcie gry hokeja, czy po prostu grze w piłkę nożną. Jeżeli nie było takiego zdarzenia, a pacjent ma dolegliwości bólowe, które leczył wcześniej z powodzeniem lub bez powodzenia, na przykład u fizjoterapeuty, z reguły również posiada dokumentację medyczną, w której jest zamieszczona informacja, w jaki sposób był leczony, czy była stosowana rehabilitacja bardziej ruchowa, czy stosowana fizykoterapia, jakie zabiegi. Część pacjentów stosuje we współpracy z lekarzami różnego typu iniekcje dostawowe z powodu dolegliwości bólowych, obojętnie czy są skutkiem urazu, czy są skutkiem przewlekłych dolegliwości. I wtedy dobrze jest również na wizytę zabrać taką dokumentację, z której będzie jasno wynikało, jakiego rodzaju iniekcje, czyli zastrzyki były stosowane do stawu, a następnie pacjent opowie, z jakim efektem. Czyli podsumowując, ta dokumentacja medyczna, o której Państwu opowiadam, ma bardzo istotne znaczenie w kontekście planowania leczenia operacyjnego i postawienia prawidłowej diagnozy. Proszę pamiętać, że to również karty informacyjne z przebytych zabiegów operacyjnych, nie tylko dotyczących konkretnego schorzenia. Jeżeli pacjent przychodzi z dolegliwościami bólowymi barku na przykład, zawsze pytamy o dolegliwości bólowe okolicznych stawów, a w szczególności odcinka szyjnego kręgosłupa, jeżeli było prowadzone leczenie z tego powodu w okolicy, z którą zgłaszamy się do lekarza, też dobrze jest poszukać takiej dokumentacji, nie od razu ją zapewne w domu znajdziemy, ale proszę pamiętać, że zawsze nam, lekarzom, pomaga to zdecydowanie w postawieniu prawidłowego rozpoznania i zaplanowaniu Państwa leczenia. Kolejnym etapem po analizie dokumentacji jest rozmowa z pacjentem, z której wynika, od jakiego czasu mamy dolegliwości, czy one są związane z urazem, czy raczej są związane z przeciążeniem, które jest skutkiem pracy zawodowej, a może uprawianego sportu, a może jednego i drugiego przebytego wypadku komunikacyjnego, narciarskiego lub urazu na przykład na boisku do gry w squasha. Jeżeli pacjent ma dokumentację badań obrazowych, Bardzo prosimy, żeby nigdy o tej dokumentacji nie zapominać. Te badania obrazowe to oczywiście badania USG, rentgen, tomografia komputerowa oraz rezonans magnetyczny. Często zdarza się, że przynosicie Państwo badania w postaci nagranych płytek CD i bardzo dobrze, my sobie zawsze je odtworzymy, ale proszę nie zapominać, że integralną częścią tego badania obrazowego jest również opis, który został stworzony przez radiologa. I jeżeli jest taka możliwość, nie zapominajcie zabrać takiego opisu. On też ułatwi nam rozmowę z Państwem oraz postawienie prawidłowej diagnozy. Kolejnym etapem wizyty jest badanie kliniczne. Badanie kliniczne to część prowadzona przy pomocy naszych rąk, rozmowy z pacjentem, kiedy staramy się zbadać, dotknąć miejsce, które Państwa boli, które Państwa uwiera. Sprawdzamy zakres ruchomości, sprawdzamy bolesność, w którym miejscu jest największa tkliwość, czyli taki apogeum bólu. Państwo demonstrujecie często rodzaj stabilności lub niestabilności stawu. Pokazujecie efekty różnego typu przeskakiwania w stawie kolanowym, w stawie skokowym, w stawie barkowym. Często prosimy Was o zademonstrowanie, bo przykładowo mamy problem ze zbadaniem, ponieważ nagle w trakcie wizyty okazuje się, że pacjenta nic nie boli, co nie jest wcale takim częstym zjawiskiem. Przepraszam, nie jest takim rzadkim zjawiskiem. I wtedy prosimy o wyraźną demonstrację, tak żebyśmy mogli zlokalizować ból. Poza sprawdzeniem zakresu ruchomości sprawdzamy, czy kończyny górne, kończyny dolne są równe, symetryczne. Z reguły zawsze proszę pamiętać, że badamy, jeżeli ból dotyczy kończyny górnej prawej lub nogi lewej, zawsze badamy kończynę przeciwną jako pierwszą z reguły i potem porównujemy to z dolegliwościami, które występują w kończynie chorej, w kończynie, która boli, czyli w kończynie, z którą Państwo, z powodu której zgłosiliście się do lekarza, do nas. Z reguły w większości gabinetów ortopedycznych, gabinetów medycyny sportowej podstawową formą diagnostyki obrazowej, którą możemy wykonać, jest badanie USG. Przejdziemy sobie tutaj, pokażę Państwu. Jest to jeden z podstawowych aparatów, którymi dysponujemy. Dzięki takiemu aparatowi, który tutaj stoi, jesteśmy w stanie wykonać tak zwane badanie, nazwałbym to badaniem screeningowym, czyli przesiewowym. Badanie USG składa się z przyłożenia głowicy do danego stawu nadgarstka, łokcia, barku i na ekranie obserwujemy wtedy obraz, który jest falą, rodzajem fali akustycznej.
Nie jest to bardzo dokładne badanie, tak dokładne jak tomografia komputerowa, badanie radiologiczne czy przede wszystkim rezonans magnetyczny, ale ze względu na dostępność oddaje nieocenioną rolę w badaniu, ponieważ jest badaniem szybkim, badaniem, które możemy wykonać u każdego pacjenta, jest badaniem dynamicznym, czyli możemy badać pacjenta, wykonując określony zakres ruchu, na przykład w tym zakresie, w którym pacjent mówi, że ma dolegliwości bólowe, i przede wszystkim od razu widzimy na monitorze aparatu ultrasonograficznego, czy występuje nieprawidłowość, czy obraz jest naszym zdaniem prawidłowym. Badanie to jest obarczone dużą dozą subiektywności, jeżeli chodzi o kwestię dokładności, dlatego bardzo często po zakończeniu analizy dokumentacji, badania klinicznego, badania USG, jeżeli mamy wątpliwości i chcemy precyzyjnie postawić i zakończyć etap diagnostyki obrazowej, wydajemy pacjentowi skierowanie na badanie rezonansu magnetycznego, to głównie jak chodzi o medycynę sportową, a konkretnie jak chodzi o dolegliwości stawowe, i prosimy, żeby na następną wizytę pacjent zgłosił się z wynikiem badania rezonansu magnetycznego. Oczywiście ta diagnostyka obrazowa może być uzupełniona również o badanie tomografii komputerowej. <clears throat> Zawsze określamy parametry badania, z reguły aparaty rezonansu magnetycznego, wszystkie, które mamy, są dostępne dla pacjentów współcześnie, są to aparaty wysokopolowe o wartościach 1,5 Tesli lub aparaty 3-teslowe i dzięki temu możemy przede wszystkim w sposób nowoczesny, bardzo precyzyjny dokończyć tą diagnostykę obrazową, postawić prawidłowe rozpoznanie i zaplanować dalsze leczenie, które z reguły jest albo leczeniem operacyjnym lub leczeniem rehabilitacyjnym.